Banknot. Co zrobić z podartym banknotem, kiedy bank nie wymieni? Banknoty, które raz trafiają do obiegu, znajdują się w obrocie przez cały czas, często przez wiele lat. Papierowe pieniądze z biegiem czasu mogą być coraz bardziej zniszczone, zużyte i bardziej narażone na wszelkie uszkodzenia. Co zrobić z podartym banknotem? Jeśli mamy w portfelu uszkodzony banknot, niekoniecznie trzeba go wyrzucać. Płatność gotówką w sklepie. Gdy płacimy w jakimkolwiek stacjonarnym sklepie czy punkcie usługowym tradycyjnie, czyli gotówką, sprzedawcy mają prawo odmówić przyjęcia banknotu, który jest uszkodzony, podarty czy niekompletny. Tak samo kupujący przy wydawaniu reszty ma prawo odmówić przyjęcia konkretnego banknotu. Zdarzają się jednak sytuacje, gdy chcąc nie chcąc, wchodzimy w posiadanie takiego banknotu. Czasem zdarza się również, że sami pieniądze uszkadzamy, bywa, że podrą się przy nieumiejętnym wyciąganiu z portfela, a czasem nawet wypiorą. Bywa i tak, że portfel przegra nierówną walkę z domowym pupiłem, przez co jego zawartość jest w opłakanym stanie. Nie zawsze takie banknoty są od razu do wyrzucenia. Czasem można je skleić samodzielnie, w wielu przypadkach natomiast warto za do banku. Co można zrobić z uszkodzonym banknotem? Jeśli mamy w portfelu banknot, który jest lekko naderwany, możemy samodzielnie spróbować skleić go kawałkiem taśmy klejącej. Najczęściej później nie będzie problemu z jego przyjęciem przez kasjera w sklepie czy w innym miejscu. Niewielkie uszkodzenia i brak małego fragmentu banknotu również nie jest wielkim kłopotem. Problem pojawia się wtedy, gdy banknoty mają mocno uszkodzoną powierzchnię, są przerwane całkowicie, zapłamione, odbarwione czy w inny sposób zniszczone. Wtedy można za je do banku. Każdy bank działający na terenie Polski ma obowiązek takie banknoty przyjąć i wymienić na nowe. Jak wymienić podarte banknoty? Podarte banknoty wymieniamy w banku, wystarczy wybrać się do jakiegokolwiek oddziału znajdującego się w okolicy. Nie musi to być bank, w którym mamy konto czy kredyt. Konieczne jest jednak, aby banknoty spełniały określone warunki. Przede wszystkim musi być czterdzieści pięć do siedemdziesięciu pięciu procent banknotu w jednym fragmencie. Jeśli więc mamy banknot przedarty na kilkanaście kawałków, jego wymiana może się okazać niemożliwa. Kolejną kwestią jest, aby na uszkodzonym banknocie była możliwość odczytania nominału. Wymieniając banknoty w banku, musimy liczyć się z tym, że nie zawsze otrzymamy równowartość przekazanego, uszkodzonego nominału. Czyli jeśli zanosimy uszkodzone sto złotych, nie w każdej sytuacji dostaniemy całe, pachnące nowością sto złotych. sto procent wartości nominalnej otrzymamy, gdy zachowało się siedemdziesiąt pięć procent pierwotnej powierzchni banknotu. Jeśli natomiast zachowało się od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu procent powierzchni, otrzymamy jedynie połowę wartości nominalnej. Kiedy bank nie wymieni podartych pieniędzy?
Jeśli banknoty spełniają kryteria wymiany, bank nie ma prawa odmówić nam zamiany ich na nowe. Wymiana nie będzie zrealizowana wtedy, gdy banknoty będą na tyle zniszczone, że nie da się odczytać nominału lub będą zawierały mniej niż czterdzieści pięć procent powierzchni w jednym fragmencie. Wymiana odbywa się praktycznie od ręki, jeśli pójdziemy do oddziału banku, wyjdziemy z niego z nowym banknotem. Jedynie w dwóch przypadkach na wymianę banknotu trzeba będzie dłużej poczekać. Pierwszy to sytuacja, gdy zachodzi podejrzenie co do fałszywości banknotu i musi wypowiedzieć się specjalista. Druga, gdy banknot jest na tyle zniszczony, że jego weryfikacja będzie możliwa jedynie w centrali N P B. Co zrobić z podartym banknotem? Podsumowanie. Wymiana banknotów jest nieskomplikowana, warto więc z takiej możliwości skorzystać. Jeśli uszkodzone czy podarte banknoty wrzucasz do szuflady, dobrze jest je za do banku. Nawet jeśli są to niewielkie nominały, to jeśli jest ich kilka czy kilkanaście, może się z tego uzbierać całkiem pokaźna sumka.